Siemanko, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Tondoran.
Cześć, cześć.
Elo, elo, słuchajcie, witamy w skrzydłowym. Ta jest, nagrywa się ideolo, słuchajcie, ranga mi wygasła.
Nie.
<laughs> Nie wiem, co się odwaliło, ale mi zakosili rangę i, i, i szczęśliwi, i szczęśliwi. Czuby. A! Gramy w ogóle z jakimś teamem, słuchajcie. Yy, prosy jakieś. Dlatego musimy ich rozwalić. Może nie tak, ale musimy ich rozwalić.
Aj.
Co ty na to?
Jestem w pełni za.
Dobra, to mi się podoba. Dobra, yy, to, to co, co, co bierzemy na tę rundę? Jak tak przewaliliśmy?
Ja bym Eko zagrał.
Eko, no i dobra. To się...
Później na P M-ach jesteśmy w stanie tu zagrać. Jeden z drop, drugi song.
Aha, jest na dropie. Aj! Leci tutaj. cztery dwa obity. Nice.
Po headzie jest. Ajajaj.
Aj!
siedemdziesiąt dwa dostał.
<laughs> Kurde, le ledwo, ledwo to ugrali.
Dobra, ale...
Ledwo.
Mhm. A my byliśmy tylko na pistoletach bez niczego.
Mhm.
Więc myślę, że damy radę.
Okej. Słuchajcie, już są skiny, bo tak pytaliście ciągle o te skiny.
Musi być.
To już tutaj są. Jeden ciągle z dropa spada. Tak sobie myślę, że on może nam plecy próbować też robić.
Mhm.
Kurde, ptaki latały, myślałem, że to... To cień gościa. O nie, on tam się kampił na mnie, dobra. Dobra, to ja go tam chyba spalę w kolejnej <laughs> rundzie, coś mi się wydaje.
O Jezu, nie. Jakim cudem za jeden dostał?
Niedobrze. Bo to Galil. Gal Galil lubi tak, takie rzeczy robić.
Mhm.
Okej. Tak się, kolego, bawisz, to kurde. To elo. O, gasi to.
Nie, to mój. To mój jest.
Okej. No nie! O, dziewięćdziesiąt obite, także jak coś to... To masz go na strzała.
Mhm. Dobra, ja tu się...
On drzwiami chyba pobiegł.
Ajajaj, ten twój obity został.
Aj. No, a on mówi, on był na strzała. God damn it.
No tak minimalnie ugrywają.
Nie, nie grali... Nie graliśmy trochę czasu i już takie akcje. Dobra, to, to jak nic będę miał spadek rangi, ale to dobra.
No.
Nic się nie dzieje takiego.
Chcesz, możemy się zamienić. Możesz ty popatrzeć longa, ja pójdę.
Czekaj, nie, bo on się tutaj kampi. Zawsze się tutaj kampi, także sobie tutaj poczekam. I jak co, to będę próbował. <laughs>
Mhm.
Bo oni chyba mają taktykę, że ten pierwszy mnie zdejmuje i wlatują. Także no.
No, bo później z dwóch stron mi ciężko się obroni.
Mhm. Także u mnie zaskoczył.
On weszedł już w bramę. Dostałem w plecy. I long.
Mhm. Widziałem, widziałem. Niech plantuje.
Co on ma dwadzieścia? Jest na sajcie. Gdzieś? Halo?
Co jest?
Tak. Nie. <laughs> Nago miałeś?
Tak!
Gość nie mógł cię trafić. Żebyś widział, jak to z mojej perspektywy wyglądało. Ty sobie idziesz po prostu do przodu, gość w ciebie celuje, próbuje...
A u mnie taki dubstep na ekranie się zrobił. Ja pierdzielę. Naprawdę. Chce, chce, chcesz kałacha?
Tak, chcę, jak masz dla siebie zwykły.
Trzymaj.
Okej, dzięki. Ale że ten gość cię nie trafi.
A, dobre. O, granat poleciał, słuchaj.
U mnie jest stawka.
Paka. Paka u mnie.
czterdzieści mniej. trzydzieści cztery. Site jest, site jest.
Mhm.
Nice. O. Dobrze.
No i gitara.
No ale carry jest dzisiaj.
Ja kieruję, aha. No i na początku zaczynam i tak bez niczego, dobra.
Dobrze, dobrze.
Ten z longa mnie cały czas zdejmuje.
Mhm.
Nice. Drugi long.
Mhm. Czekaj, schowaj się.
Możesz tam podejść od tyłu. Ja będę go tu tylko tak kawał, żeby
Mhm.
mógł cofnąć. Bo go nie widzę. Jest e, tu, e, za tą e, ścianą.
Mhm.
Nie. O.
Ty, on tu wiedział, że ja tu idę, ale troszkę go strzeliłem.
Mógł cię usłyszeć.
No.
Troszkę to znaczy. Tak.
Czekaj. dwadzieścia siedem?
Dobra. Ło. Ledwo, ale ugrane.
No, no, no. <laughs> Ja już się bałem, że zaplantował i że jeszcze ci strzeli tak po prostu.
Nie. Nie, ja widziałem tutaj, ale widziałem, że to jest jego ramię, albo wystawała mu broń. Nie wiedziałem co, ale na pewno to nie była głowa i nie chciałem w to strzelać.
No, no, no.
Liczyłem, że jak wstanie, to mu heada walnę.
Mhm.
Y, nie, to nie, jednak... Y, <laughs> dobra, przydypnąłem od samym.
Co? Co, co?
Nic, nieważne. Już wszystko git.
Okej, okej. Dobra.
Leży tu jeden. Tak mam.
Dobra.
Drugi jest drop.
Schowaj się, schowaj się. Niech on wyjdzie.
Mhm.
Jestem wcelowany w niego.
Ja patrzę longa. On może być też drzwi.
To... Na co patrzysz?
Tak staram się zerka, zerkać te drzwi longa.
Dobra, ja patrzę dropa.
Patrz, że patrz, może być. Jak będzie miał farta, long. Long, long. siedemdziesiąt na mniej.
Dobra, poczekam aż...
Jak cię...
Gdzie?
Na longu.
Uh!
Co mi się wydaje? Że jeden z nich ma wallhacka i mówi drugiemu, gdzie iść.
Jest taka opcja, słuchaj, jest taka opcja, bo wtedy widziałeś, tamten sobie tak czekał na mnie fajnie.
Gdzie? Ani razu gość nie wziął i nie, nie skryliśmy się na kurniku, to ten nagle zaczyna skanować.
Tak, tak, no pier pierwsze podejście na kurnik poszło. <laughs>
Tak.
To nieźle, to nieźle się bawią, nie?
Mhm. Dobra, long.
Niektórzy mieli problemy, że mam tutaj naklejki Virtusów. To są naklejki jeszcze za czasów, kiedy Virtusi byli nasi, że tak powiem. Tak jakby coś.
Za sajtem jest drop.
Aha, okej. Wychylił dachę do mnie od razu. <laughs>
Właśnie ty nie wychyliłeś nigdzie, nie było cię słychać, a i tak się wcelowali oboje tu. Nie, nie podoba mnie.
No dostaną bana i tyle, kurde. Bierzemy coś ciekawego?
No forsa, forsa. Zagraj jakieś P M A, możesz...
Okej.
Możesz dropa puścić.
Okay.
Jest na blisko mnie. pięćdziesiąt minut. To był ten.
Widziałeś gdzieś drugiego?
Nie. Może być kurnik. Nice, no.
Jej.
Pocisnął ich. Jak nic kierujesz, no.
To dobrze. A! Zdążyłem.
Ci.
Kurde. Nie wiem, czy...
W ogóle tak teraz zauważyłem, że nazwa ich grupy to Bikus Pro.
Mhm. <laughs>
<laughs> Jakby z czymś się to kojarzyło.
No. Bigospro. Też mi się wydaje, że oni mają wallhacka w tym momencie. <laughs> Idzie ci od... No. Stamtąd.
O. Szyszunia.
Rekt. <laughs>
O, jeszcze pakę zdążyłem zaplantować.
No widzisz? Dobra, kurde. Tak się bawimy, to się bawimy.
No. Ty, ale wygrywamy, jest ciężko, ale dobrze.
Mhm.
Co za smoke. Dobra, teraz spróbujemy trochę pasywniej zagrać.
Mhm. <laughs>
Ale dostałem nade'a pod nogi.
Widziałem prosto w twarz.
Tak. No gość jest w Chicken House chyba. Albo na sajcie. Chicken House. Leży. Drugi pewnie będzie drop. Drop. Ajajaj. Nie słyszałem, że dziewięćdziesiąt sześć cztery.
Ech. Mm. God damn it.
cztery H P mu zostawiłem. Jeśli nie chciałem mówić, żebyś fejkował, ale dobra, nieważne.
Um, w czterech to powinien go zabić.
Mhm. Co?
Dlaczego ten head nie siada?
A wiesz, <laughs> ja sobie leciałem w locie do niej i banie dostałem.
No. Już się wcelował we mnie. Dobra. Daj, puszujemy oboje dropa.
Mhm.
Ty postarasz się pierwszy z P M-em wylecieć, okej? Bo
Mhm.
jest blisko.
Plecy, plecy! Patrz, i nagle dwóch było na dropie, nie?
dziewięćdziesiąt siedem.
No nie gadaj.
Dwa razy go trafiłem z Digla, z takiej odległości powinienem go zabić.
Ale widziałeś? Razem byli na dropie teraz, nie? Tak a propos gadaniu o wallhacku.
Co?
Dawaj, jeszcze, jeszcze raz, tylko tym razem poczekaj dłużej.
E, dłużej i wleciałeś od razu.
Aj. Znaczy powiedziałem, żebyś ty poczekał dłużej, wiesz? Żeby, ci, żeby zaskoczenia tego nie było. No dawaj, rzucaj, rzucaj mu. Nice.
O.
Jest! Uh!
Słyszałem, że mi idzie na plecy, więc domyślałem się, że będzie stąd.
Mhm. Dobrze, dobrze. <laughs>
Dawaj na remis.
Mhm.
Dobra. E, dziewięćdziesiąt miałeś.
A.
Mm.
Coś słyszysz?
Zobaczyłem go. Nie, nie, nie. Zobaczyłem go.
Mhm. Tutaj nikt nie wychyla. Ja bez komentarza zostawiam po prostu typów.
Kurde. Mm.
<laughs> Kurde. Fleszyk wybuch, wybiegłem, dostałem heada. Halo, ta, tak się nie robi.
Mm.
I, i nie wiem, nie wiem jaka ranga. Znaczy i tak mi na pewno spadnie, jak mi wygasła. To jest typowe.
Mhm. No oni też nie mieli jaj.
Co?
Mm.
<laughs> Nie, mieli, mieli.
Nie, mieli. Kałaszek i Gold czwórka.
Mm.
Oni mi śmierdzą. Powiedzcie, czy, czy wam też śmierdzą, ale oni śmierdzą, ten jeden i drugi.
Mm. Tak, tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie, w takim razie dziękuję wam za oglądanie. Coś, czego nikt się nie spodziewał, czyli przegrana, bo ostatnio mieliśmy taką fajną passę samych wygranych, że tak powiem. To, to się to zmienia.
Ale o jeden punkt.
Tak, jeden punkt, także, także nie jest źle, nie jest źle.
Jeden punkt.
Patrząc na to, że fajnie nas wyczuwali, tak to nazwijmy, to i tak sobie tutaj radziliśmy. O. <laughs> Gitara. Ale ten la- Ladżek to był świetny. To on ich po prostu wytrącił wtedy z równowagi.
Tak.
<laughs> To było po prostu cudowne. <laughs> Także no, dzięki za oglądanie. Do następnego. Na razie i cześć. Yo, yo!
Hejo.
<laughs> Cześć.